Mieszkańcy powiatu sępoleńskiego chcą budowy ścieżki rowerowej wzdłuż drogi wojewódzkiej łączącej Więcbork z Sępólnem Krajeńskim. Na potwierdzenie zebrali blisko dwa tysiące podpisów pod apelem do marszałka województwa. Władze gmin i powiatu liczą na finansowe wsparcie tej inwestycji.
Droga wojewódzka numer dwieście czterdzieści jeden, łącząca dwa największe miasta powiatu sępoleńskiego, Więcbork z Sępólnem Krajeńskim. Jeżdżą nią samochody osobowe, ciężarowe, ale też rowery, choć wytyczonej dla nich ścieżki brak.
Rowerem, no pobo- poboczami albo ten, albo samochód najmuję, żeby coś załatwić, nie? A tak to co, autobusy jak są? Rzadko, nie?
Tyle tirów, co przejeżdża tutaj, to jest ciężko jechać, nie? Rowerem. Po prostu strach.
Dlatego budowa ścieżki rowerowej na tym odcinku drogi wojewódzkiej jest według mieszkańców konieczna. Wystosowali oni w tej sprawie oddolny apel do marszałka województwa.
Podpisy były zbierane internetowo od dwudziestego trzeciego czerwca. Zebraliśmy sześćset dwadzieścia siedem podpisów oraz podpisy zbierane ręcznie na festynach, na spotkaniach z mieszkańcami i tam jest ponad tysiąc trzysta pięćdziesiąt, czyli blisko dwa tysiące podpisów.
Inicjatywę mieszkańców poparły samorządy powiatu sępoleńskiego oraz gmin Więcbork i Sępólno-Krajeńskie. Ich zdaniem ścieżka ułatwi komunikację między miastami i znacząco poprawi bezpieczeństwo.
Około dziesięć tysięcy pojazdów przejeżdża tą drogą, a ta droga nie ma chodnika, nie ma ścieżki pieszo-rowerowej i jest bardzo niebezpieczna, jeżeli ktoś korzysta z innego środka lokomocji niż samochód.
Problemem są jednak fundusze. Gminy i powiat nie dysponują środkami na wybudowanie ścieżki.
Mając świadomość tych naszych ograniczonych możliwości finansowych, podejmujemy działania takie, żeby realizować inwestycje przede wszystkim przy udziale środków zewnętrznych.
Stąd apel do marszałka województwa o wsparcie budowy dziesięciokilometrowej ścieżki z funduszy unijnych.
Samorząd województwa co do zasady takie przedsięwzięcia realizuje w partnerstwie. Ogólnie przyjętą zasadą jest, że, że jest to partycypacja w kosztach, gdzie sześćdziesiąt procent wkładu własnego jest samorządu, a czterdzieści procent udziału samorządu województwa.
Najpierw jednak wniosek o dofinansowanie trafić musi do Urzędu Marszałkowskiego, co zapowiedziano na pierwszą połowę września. Tam oceniony zostanie przez zespół ekspercki. Marcelina Bociek, T V P trzy Bydgoszcz.